Ja znam swoją wartość, wy jej nie znacie, bo jedyne gdzie żyjecie to za klawiaturą. Także ogólnie od dzisiaj wydaję edykt. Każdy, kto napisze negatywny komentarz w moim kierunku, który mnie obraża, staje się i transformuje się w zwykłego C-worda i to wy decydujecie, kim jesteście. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam, Jarosław Koziołek Kozieł.
Sequento, masz coś do dodania? Już nie, nie będę czytał e, komentarzy, bo większość...
Możesz przeczytać.
Nie, nie, bo wypisałem te dotyczące Koziołka, bo było ich zdecydowanie więcej, natomiast no jesteście gdzieś tam w duecie w tym pojedynku 2 na 1.
No tak, no ale no ja mam wyjebane, co tam piszą ludzie, nie? Ja wiem, że kurwa rozpierdalam sianosa i kurwa jadę na swoje wesele.
No i z czego się śmiejesz, Marcinku, jak to jest rzeczywistość?
Słuchaj, no ja ci powiem tak, to jest naprawdę bardzo odważna decyzja y, y, brać, y, tak, y, mówisz, że robisz wesele zaraz po walce.
Marcin, bliżej, mi, bliżej mikrofon. A jak? Już jesteś zaproszony, z- zapraszam z żonką.
Jasne.
Tylko żebyś kur...
Oczywiście przyjadę, ale jest bardzo wielkie znak zapytania,
na ochronę staniesz. Po, potrzebują ochroniarza do energii.